Dobra, więc generalnie już jestem po nagraniu tego odcinka, no i wyszedł on naprawdę, naprawdę mega epicko. Cały odcinek polega na tym, że za pomocą modulatora głosu zmienię właśnie swój głos, aby brzmiał na bardziej taki, no, dziewczęcy. No i dzięki temu, no, będziemy nabierać ludzi, że jestem dziewczyną. No i wejdę na jakiś Discord Fortnite'owy, no po prostu zapytam się, czy ktoś chciałby ze mną pograć. Odcinek wyszedł naprawdę mega epicko, także możecie zostawić łapkę w górę. Zapraszam na Discorda teamu, ponieważ założyliśmy Discorda teamu, link w opisie. Ponadto każdy komentarz o treści książka serduszkuje, także piszcie w komentarzu książka, a ja wam przypinam serduszko. Na 500 łapek w górę będzie więcej takich odcinków, a ja już zapraszam do odcinka.
Czekaj, jak?
Przepraszam, ale no.
Tak?
No nie! Nie! Aha, dobra, wety.
Dobra, a więc słuchajcie, jestem już właśnie w Fortnite, no i właśnie znaleźliśmy Bamba, nie wiem, kim on jest, ale generalnie, no to Bambo, <laughs> z tego co wiem, z tego co mi napisał na Discordzie, to ma 12 lat i generalnie właśnie, no to będziemy właśnie sobie teraz trollowali go. Na początku jest taki plan, że będę chciał po prostu się cały czas wykładać, żeby sprawdzić, jak on będzie na to reagował. Także co, myślę, że naprawdę mega kozacki odcinek, no ja już się odmiotuję na Discordzie. Hejka!
No, cześć, już jesteś?
Cześć, cześć, jestem. Słuchaj, co byś chciał zagrać?
Nie wiem, parę kreatywne oddziały.
To możemy zagrać pary, co?
Nie ma sprawy.
To daj ready. Dobra, słuchaj, to gdzie lecimy?
Dobra. Nie no, wybierz ty. Kobiety mają pierwszeństwo. Ja jestem dżentelmenem.
No to dobra, to chodź na słone wieże może, co?
Nie ma sprawy.
Dobra.
Na który domek lecisz, to polecę z tobą.
A to sobie tutaj na ten środkowy polecę, co?
To ja lecę na dół, bo tam jest mniej luto, ty weź sobie większość.
Dobrze. Dzięki. Mogę? Mogę wziąć?
Niebieskiego też. Masz.
Dzięki. Ale ten gość... Ej, nie mogę z tego gościa, oddał mi jedyny item. Super. Dobra.
Bierz, bierz.
Dzięki, dzięki. O, tutaj widzę gościa.
Deda ma.
Leży, leży.
Dobra, to jakaś spocona jest.
A ja nie mam maców, to dałbyś mi troszkę.
Masz, jasne. Masz.
Dzięki. O, tutaj też ma biało.
Powalił mnie. Oni tu mają white.
Dobrze, idę. Przepraszam cię.
Nie, nie ma za co, ja mam tu aptekę.
Aj, przepraszam.
Było dobrze, zgrifowałem, zgrifowałem.
No, trochę tak. <laughs> A może chciałbyś pograć 1v1?
Nie ma sprawy. A tak w ogóle jak ty masz na imię?
Klaudia.
No, coś tak czułem po twoim pięknym głosie.
<laughs> Nie mogę, dobra, nie mogę, co tu się dzieje?
No ja mam na imię Kuba.
Też ładnie.
Ej, słuchaj, ja na chwilkę muszę iść do toalety, to zaraz wrócę.
Dobrze.
Dobra, słuchajcie, generalnie, no to sprawa wygląda tak, że teraz postaram się całkowicie polamić na trybie kreatywnym i zobaczymy, jak on zareaguje. Czy właśnie będzie zły na mnie, czy będzie mi dawał fory, bo jestem ciekaw w sumie. Hej, wróciłam. O, serduszko, dzięki. O, a to są bronie dla mnie?
Tak, ja pogram niebieskimi.
Dobra, no to co, możemy zacząć 1v1. Dawno w ogóle w Fortnite'a nie grałam. Oj. Ło, ale zbudowałeś. O, tutaj jesteś, dobra.
O jest! Aha!
Ło, udało się.
Dobra, GG. Ja myślałem, że... Jezu, ale ty dobra jesteś jednak.
Dzięki.
Ja od pierwszego sezonu gram, ale no, powiem ci, że nieźle.
Ajajaj.
Co jest? Aha, dobra.
Ale ty dobrze budujesz tak szybko. Nie mogę cię trafić w ogóle. O!
Nie no. Better, better player. No to co, Klaudia, to może teraz na boksy.
Dobra, to chodź.
Bo na 1v1 mnie gromisz.
Dobra, to co, może chodź na duo.
No, a co na przykład potem możemy porobić? Coś takiego, coś więcej?
A to zobaczymy, jak nam na duo będzie iść, dobrze?
No dobra. No ale tak, no nie wiem, no coś takiego wiesz.
A to nie wiem, to chodźmy może razem na duo na początku.
No dobra.
Ej, dobra, widzowie, ja nie wiem serio, co się dzieje, w sensie ten chłop mnie podrywa. <laughs> Nie mogę. A teraz...
Gdzie tym razem lecisz, milady?
No nie wiem, może tutaj na ten domek, co zaznaczyłam.
No, ładnie wybrałaś. Jakiegoś taktikala niebieskiego, fioletowego to ci od razu dam, jak coś.
O, dzięki.
Akurat mam taktikala i potki, chodź do mnie.
O, dobrze, już idę. To weź sobie może połowę.
A, i masz tego taktikala i te najdy.
Totalnie maców nie mam, masz może troszeczkę?
Mam 100, 160.
Przepraszam, zepsułam.
Revive, revive.
A czym się...
Ale no! Dobra, dobra.
Jak to zrobić? A jak to zrobić? Ja nie wiem. Dobrze teraz robię? Tak?
Nie, nie, nie. No i E, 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 przytrzymuj E, nie puszczaj. No idzie, idzie nas dobić.
Ale... To ja może potki wypiję najpierw.
Szybko!
A nie krzycz na mnie.
Nie, no dobra, przepraszam, ale no...
Czekaj, jak? Tak?
No nie! Nie!
Oj, nie! Przepraszam.
Nie, no dobra, nic nie szkodzi, no. Mój błąd, to co, do nexta.
Dobrze, to dobra, to daję w gotowości już.
Super.
Nie mogę, nie mogę. Ej, chodź, pokażę ci coś, bo takiego trika mnie mój kolega nauczył.
No, pokaż tego trika.
Chodź, chodź, chodź tutaj ze mną. Jesteś?
No, z tymi liściami.
Tak, tak, tak.
Aha.
Co tam? Co się stało?
Ja? Nie, no dobra, ja mam...
A, okej, dobra.
Ja chodziło ci, że tak na bok to edytować, a źle zredytowałaś.
Tak.
Dobra. Ja mam...
A jak się podnosi?
Na E masz.
Tak? Podniosłam cię. Tak?
Nie, musisz mnie położyć, połóż mnie.
O to chodzi? Tak? Tak.
No, może być i tak.
Dobra, rozumiem. A czekaj, bo...
Ale nie, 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 nie.
Co? O co chodzi? A, przepraszam.
Nie, nie. U mnie przeniknęłaś przez schody, to jakiś bug gry. To daj, dawaj.
Tak, coś się popsuło ewidentnie.
Mózg ci się popsuł.
Ej, co ty powiedziałeś?
Nic, nic, do kolegi, znaczy do tego, do kota mojego.
A. Dobra, dobra, rozumiem. Chłop, co gada w ogóle, nie mogę. Ej, naprawdę, to jest chyba najlepszy odcinek, jaki w życiu nagrywałem. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Dobra, słuchajcie, to będzie już ostatnia gierka i na końcu powiem, że bardzo mu się podobam, czy coś. Teraz będę przez całą gierkę tak gadać i zobaczymy, jak on będzie reagował. Ej, w ogóle bardzo dobrze grasz w tego Fortnite'a.
No właśnie, wiem, ale coś tak czuję, że ty lepiej. Ale dzięki za komplement.
Ale nie, naprawdę bardzo dobrze grasz. Może chciałbyś mnie trochę pouczyć, bo ja taka słaba jestem w tą gierkę.
Na przykład kiedy byś chciała.
No ja to mam czas praktycznie zawsze dla ciebie.
No dobra, no to możemy.
Powaliłam. O!
No teraz to kompletnie uratowałaś mi skórę, bo mam do ciebie takie pytanie.
Tak?
<laughs> Chciałabyś powąchać grzybi?
<laughs>
O, pa, nie strzelają do nas. Się ciebie przestraszyły. To musisz naprawdę być dobra, bo jak ja bym do takiej odległości podszedł do nich, to już bym miał.
O, dzięki, naprawdę jesteś miły. A dałbyś mi trochę materiału, bo tak zbierasz, a ja troszeczkę nie mam. O, dzięki.
Coś, albo PMA też masz.
O, dzięki. Jesteś super miły. O, są.
Najśmieszniejsze jest to, że ten typ nadal mnie ogląda, Klaudia. Chyba chce ciebie podziwiać i twoją urodę.
No, możliwe. Tutaj jeszcze chłopy są. Ja nie mam itemków troszeczkę.
Nie ma kewa ten. To chodź do lobby, bo ja bym chciała ci coś powiedzieć. Ej, słuchaj.
No, no mów, śmiało.
Bo chciałam ci coś powiedzieć. Bardzo miło mi się gra z tobą.
Nie krępuj się.
I słuchaj, jest taka sprawa.
Mianowicie, czy chciałbyś pozdrowić mój odcinek?
Aha, dobra, wety.
Co jest? No, także słuchajcie, no myślę, że odcinek naprawdę wyszedł mega epicko. Ponadto każdy komentarz o treści książka serduszkuje, także piszcie w komentarzu książka, a ja wam przypinam serduszko. No i naprawdę myślę, że odcinek wyszedł epicko, no i na 500 łapek w górę będzie kolejny taki odcinek, także zostawiajcie łapki w górę, a jeśli już będę z wami żegnał, trzymajcie się, no i cześć!